Jozuego, to jest rozdział 11. I ten rozdział praktycznie mówi o tym, jak król Hesoru, Jabin, pozbierał innych królów, wezwał różnych książąt, żeby z różnych miast ludzie wystąpili przeciwko Izraelitom. I o nich jest napisane: wszyscy ci królowie, umówiwszy się, przybyli i zajęli stanowiska nad wodami Meron, aby walczyć z Izraelem. Ich było bardzo dużo. I praktycznie można mówić o walce. I od razu, i to, co ja będę mówił, to tak w oparciu o to, w jaki sposób komentował ten tekst Orygenes. A Orygenes, i komentując i Księgę Wyjścia, i szczególnie Księgę Jozuego, te dwie księgi, stworzył, można powiedzieć, takie podwaliny do teologii duchowości. Jeżeli będziemy czytać jakieś księgi z dziedziny duchowości, to praktycznie te myśli, które wydobył Orygenes z tych ksiąg, są co najwyżej rozwijane i bardzo często w pełni powtarzane. I on proponuje taką interpretację tego tekstu. No, pisze, nas już, którzy należymy do Kościoła, nie musi interesować, jak wyglądała ta walka cielesna Izraelitów z tymi różnymi królestwami, jako że Jezus jest królem pokoju. I jeżeli mówimy o walce, to możemy mówić o walce jedynie duchowej, którą mamy stoczyć. I tutaj, żeby zobaczyć, jak można mówić o walce, na przykład jest ten opis uzdrowienia opętanego, gdzie Jezus pyta, jak ci na imię, on mówi, mówiąc o wojsku. Na imię jest Legion, czyli tutaj chodzi o bardzo konkretne wojsko, czy wojska. I Orygenes proponuje, ażebyśmy interpretowali te różne królestwa w sposób taki, żeby zobaczyć, jakie znaczenie mają poszczególne imiona, czy to królów, czy królestw. I tak, Jabin jest określane za pomocą takiego słowa, które brzmi umysł albo roztropność. I znowu albo przebiegłość. I on proponuje, żeby o tym mówić, myśląc o pierwszym rozdziale Księgi Rodzaju. Wąż był najbardziej roztropny czy przebiegły ze wszystkich zwierząt. Jabin w tym wypadku może symbolizować szatana, który jest tym, który kusi do różnych rzeczy, złych rzeczy. On jest królem Hasoru, czy Kasoru też można tłumaczyć. Znowu Orygenes to tłumaczy, że to oznacza pałac, czyli to jest związane z tym, co się nazywa królestwo też. I znowu te słowa można odnieść do choćby kuszenia Pana Jezusa, gdzie zły duch mówi, to wszystko do mnie należy. I ten, który w tym wypadku może symbolizować szatana, Jabin, zaprasza do tego, ażeby walczyli przeciwko Izraelitom, a w naszym tłumaczeniu duchowym, żeby walczyli przeciwko nam inni królowie, którzy nazywają się, na przykład jest Jabak, którego można tłumaczyć jako nieprzyjaźń. Akszaf – magia. Madan – spór. Raba albo Araba – podstęp. Kineret to jest coś w rodzaju lampy, tak to można tłumaczyć. Nie lampa, ale coś w rodzaju lampy. Wiemy, że też diabeł chce się podszywać pod Pana Boga i chce przedstawiać się jako anioł światłości. I jest czymś w rodzaju lampy, ale nie jest lampą. Są Amoryci, których można tłumaczyć jako zgorzkniali, czy Kananejczycy jako ci, którzy wprowadzają zamęt. I właśnie takie wojsko atakuje nas. Czyli to wszystko, co jest związane z podstępem, magią, sporą, nieprzyjaźnią, wszelkiego rodzaju tego typu pokusy nas atakują. No i co teraz z tym robić?
Pan bardzo wyraźnie mówi Jozuemu: nie bój się ich, albowiem jutro o tej porze sprawię, że oni wszyscy padną zabici przed Izraelem. I właśnie chodzi o to, że tego typu zło ma być tak całkowicie zniszczone. I tutaj od razu taka różnica w myśleniu ludzi żyjących w starożytności i naszym myśleniu. My chcielibyśmy sobie tak mówić, jesteśmy słabi i musimy popełniać jakieś słabości, jakieś grzechy, ale wcześniej, choćby w starożytności mówiono w ten sposób: jeżeli nawróciłeś się do Pana Jezusa, to żadnych grzechów ciężkich popełniać nie można i masz niszczyć w sobie tego typu wady, które mogą powodować takie czy inne złe czyny. I też jest taka charakterystyczna rzecz. Ciekawe polecenie, które daje Bóg Jozuemu. To dotyczy wojska. Konie ich okulawisz, a rydwany ich spalisz. No co to znaczy okulawić konie i po co? Wcześniej w Księdze Liczb na przykład jest mowa, że jak tam będą osły, no to te osły można sobie zabrać, ale konie nie. I znowu to można tłumaczyć w sposób taki duchowy, odnosząc się też do sposobu myślenia ludzi tamtego czasu. Mianowicie osioł czy wół zawsze kojarzył się z czymś, co jest dobre, bo to były zwierzęta, które prostym ludziom służyły do pomocy. Jeżeli zobaczyli kogoś, kto jechał na koniu, to zobaczyli żołnierza, który zwiastował wojnę. A poza tym też jakoś tak patrzono się na konie jako takie zwierzęta, które można byłoby nazwać wyniosłe i dlatego tak duchowo można mówić, że koń może być symbolem namiętności cielesnych, lubieżności, nieczystości, pychy czy jakiejś lekkomyślności. I znowu to trzeba okulawić, żeby to już więcej nie przychodziło do mnie i nie atakowało.
I koniec, w jaki sposób można okulawić tego konia, który przychodzi. Tutaj znowu Orygenes mówi o takiej walce duchowej, tutaj ze słabościami, namiętnościami, które są. I znowu najprostszym sposobem takiej walki to jest post, czuwanie i modlitwa. Post, który polega na tym, że ja rzeczywiście chcę poskromić moje ciało. Czuwanie to jest to, że ja rezygnuję z czasu jakiegoś, pierwotnie nocnego, by modlić się. No i modlitwa, kiedy ja całym sercem otwieram się na Pana Boga. I patrząc się na ten fragment, chciałbym, żeby tylko zwrócić uwagę na jedno zdanie. Polecenie Pana Boga, które Jozue wykonał dosłownie. No, zniszczysz to. Czyli wszystkich tych królów, którzy symbolizują zło, wady, przyzwyczajenia niedobre, po prostu trzeba w sobie zniszczyć. Po to, żeby rzeczywiście być wolnym. A koniec tego fragmentu właśnie o tym mówi. I kraj zaznał pokoju od wojny. Ja będę miał w swoim sercu taki prawdziwy pokój, jeżeli tych królów, czyli to zło, zniszczę. I to, co mówiłem na homilii, można budować wspólnotę pełną pokoju, jeżeli te wszelkie konie, które przychodzą, zostaną okulawione, rydwany popalone, jeżeli ci, którzy atakują, czyli wszelkiego rodzaju te pokusy, zostaną przez nas pokonane. Na tyle, na ile można, bo do końca nie da rady, ale trzeba założyć, że do takiej doskonałości, takiej świętości mamy dążyć.